Weszliśmy w taki okres właściwie przejściowy i powinniśmy sobie wszyscy, którzy siedzimy za kierownicą, zdawać z tego sprawę, że warunki diametralnie się zmieniają z dnia na dzień, godzina na godzinę. No i szczególnie właśnie w tych okresach rannych, wieczornych, nocnych, kiedy temperatury spadają poniżej zera, powinniśmy zmienić nasz styl jazdy, przejść również, poza tym, że zmieniliśmy opony z, z letnich na zimowe, przejść też na styl jazdy zimowy, a więc jeździć niewątpliwie wolniej, niewątpliwie musimy zwracać uwagę na, na technikę jazdy, a więc hamować nieco wcześniej niż to było zwykle, na dłuższych odcinkach, używać skrzyni biegów, pamiętać o tym właśnie, że te warunki nie na całej naszej drodze, którą będziemy pokonywali, będą identyczne, że one się zmieniają nie tylko w określonych porach dnia, ale również na określonych odcinkach są różne. I musimy pamiętać też o tym, że, że inni uczestnicy ruchu drogi chcieliby również dojechać cali, a zależy to w dużej mierze od, od tego, jak my będziemy jechali, ich bezpieczeństwo, nie tylko nasze, i, i musimy na to właśnie zwracać też uwagę. Ja jestem zdania, że, że im wolniej, tym bezpieczniej. I jeżeli nawet człowiek dojedzie parę minut później do celu, ale cały i jego sprzęt również będzie cały, jego samochód, to na pewno będzie to sukces większy, aniżeli pobicie kolejny raz tej samej trasy, rekordu trasy. A więc nie musimy codziennie starać się tego rekordu bić. Trzeba po prostu starać się, żebyśmy tą zimę przetrwali, normalnie przejechali tak jak należy, przejeździli i zaczęli znowuż wiosną jeździć troszkę może szybciej, ale starać się właśnie jechać w miarę możliwości zgodnie <laughs> z obowiązującymi przepisami, czego wszyscy byśmy niewątpliwie sobie życzyli, szczególnie instruktorzy jazdy.
A czy tak zwani zieloni niedzielni kierowcy powinni w trudnych sytuacjach nieraz zdecydować się na autobus czy na piechotę?
Myślę, że większość zdrowo, rozsądkowo myślących ludzi bardzo często tak postępuje, że jeżeli te warunki są bardzo kiepskie, to wielu z nich jednak rezygnuje z jazdy, jeżeli nie są pewni, że sobie poradzą na tej drodze. I na pewno jest to słuszna zasada, że jeżeli miałbym stwarzać zagrożenie, w związku z tym, że jednak to moje doświadczenie jest nieco mniejsze niż innych, to lepiej przesiąść się na środki komunikacji miejskiej czy publicznej i, i dojechać też do celu bezpiecznie dla siebie i dla innych.